Jeszcze moment i znikam gdzieś znów z tobą, drugi dzień i trzecią noc. Nieważne, gdzie będziemy, to i tak.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Z tej strony Jacobo oraz też
Dzień dobry.
Witamy Was na pokazie studia roku 2025, który obecnie leci dla Was.
Obecnie wchodzimy w trochę nieprzyjemnych warunkach, jak widać koło mnie, ale przepiękne stopki. Jak ktoś jest stópkarzem, to polecam. Nieważne. Wchodzimy do pokoju. Tutaj kozaki. Tu się troszeczkę zmieniło, jak widać. Kozaki plus plecak, niezmiennie, plus buty ze skarpetkami fajnymi. Polecam. Tu poduszka i oczywiście ubrania. Łóżko pozostało tak jak było. Miśki bez zmian oczywiście. Tutaj kabel wyprowadzający do zasilacza. Takiego można by powiedzieć zewnętrznego. Tam są kabliska, ale poczekajcie, poczekajcie, bo zanim tu przepiękne nasze ukochane drzwi, które słynne widzicie, są w takich kolorach. Futryna troszeczkę inna, ale wracając. Tutaj mamy drzwi, do których wchodzimy bądź wychodzimy z przepięknego pokoju tutaj. Pokażę Wam, co się zmieniło, co jest nowego, przynajmniej ta część, jak widać, ale też i tutaj te części. Szafka taka sobie, oczywiście, żeby nie było. Tutaj od tego poziomu do najniższego nic nie ma na razie, ale wprawne oko mogło zauważyć, że jest stacja taka na MagSafe'a, etui też na MagSafe'a. Tutaj fajne zdjątko. Do czego to jest nawiązanie? Otóż tutaj, jak mamy obok też szafkę, do której przejdziemy za chwilę, na pewnym poziomie znajduje się ta rzecz. <laughs> A wracając. iPhone'ik. Jeżeli ktoś zgadnie po opakowaniu, które to iPhone, to napiszcie w komentarzach. Oczywiście małpeczka jako prezent w nawiązaniu do tego otóż rzecz pana.
No i tak wygląda na razie szafka numer 1, jak widać. Szafka numer 2 wygląda w następujący sposób, że jest z jednej strony zamknięta, z drugiej jest otwarta oczywiście. A w tej zamkniętej części jest telefon, zasilacz taki zapasowy, jak widać, pudełka różnej maści od konsoli Xbox One, czyli do konsoli Xbox One te wszystkie tytuły posiadam. Oczywiście PSP u góry, jak i Open Season do PSP. Później schodzimy kawałeczek na dół. Mamy tutaj rzeczy do Nintendo Switch. Oczywiście gra Kozacy 3 bez plakatu od Rodgara. Także dziękuję serdecznie. Cyberpunk WRC 6 Bus Simulator, jak widać. Tutaj oczywiście też mamy długopisik. No i oczywiście Norton, bezpieczeństwo przede wszystkim, można by stwierdzić. Tam troszeczkę widać, o właśnie, Animal Crossing i te sprawy. Także tutaj oczywiście też breloki jakieś mam. Także tutaj pierwsza i druga część za nami. Trzecia to bardziej taka, jak widać, tam tablet jest, tam są bajki jakieś, stary mikrofon, który używałem, puzzle 1000 jeszcze nie ułożone, że tak to ujmę. Schodząc dalej, niżej, mamy pudełka, mamy segregatory, no a później na samym końcu, w części zamykanej, mamy kapliska różnej maści. Także tutaj tą część zamykamy, moi drodzy. Część zamykana, mamy ją odhaczoną, jak widać. Tutaj to samo co tu, czyli kozacy już mówię, kozaki. Natomiast dół pusty. Tutaj też segregatory. Tutaj oczywiście swojskie rzeczy. Tutaj natomiast książka też od Rodgara, także serdecznie polecam. Oczywiście następna półka, czyli powerbanki z tyłu, tutaj zapasowe słuchawki oraz kafe popkulturowy kubeczek. Przechodząc na następną półeczkę w części niezamykalnej mamy bolidy legowe, czyli z Lego. Następna półeczka to już małe samochodziki oraz też tutaj wprawne oko zauważyć można DJI. Jest to DJI Mic Mini, z tego co dobrze pamiętam, więc na jakieś IRL bądź też wypady takie mitowe się przydaje. Natomiast w nawiązaniu do tego pana Co jest w drewnie. W ogóle dziękuję Gacuś za wygrawerowanie tegoż oto to zdjęcia. Jest na półce, tam gdzie bolidy, jak właśnie widać. Ma. Ale po co i dlaczego? Nie powiem wam. Albo powiem. W dalszej części materiału oczywiście. U góry, pomiędzy tymi wszystkimi półkami i tak dalej, Dark Project One, klawiatura, która obecnie znajduje się na moim stanowisku. Wcześniej znajdowała się klawiatura, która obecnie zajmuje część do sekcji OBS-owej, można by stwierdzić. Flaga w nawiązaniu do tej machy oraz wszystkie dzieci nasze są, czyli tutaj oczywiście Pain i Kronos, jeżeli chodzi o organizatorów akcji. No jak widać, trochę to stare jest, bo 3-4 lipca 2021, ale jako taka statueczka jest w posiadaniu całym, jak i półeczki. Także sekcja półeczkowa razem z drzwiami tutaj tą sekcją uważam za zakończoną. Teraz przechodzimy do lodóweczki, która niezmiennie w tym pokoju jest, czyli oczywiście, żeby nie było, marka Zanussi, oczywiście Giteusz jako otwieracz do piwa bądź innych takich rzeczy oraz też serduszko Pracy 24 na magnes. Żeby nie było zawartości, jeżeli chodzi o lodówkę, nie pokażę ze względów prywatnych, także kto tam co woli, można by powiedzieć. Segment od lodówki, czyli odtąd, prezentuje się w następujący sposób. Troszeczkę ten bałagan poprzedni z tamtego roku został, jak widzicie, sprzątnięty. Już nie ma takiego bałaganu. Tutaj też na dole mamy pochowane rzeczy. Tutaj wcześniej, jak tutaj wcześniej pokazywałem w tamtym roku, co tu się znajduje. Teraz w tym roku, no tego nie pokażę, bo te rzeczy, które były tutaj w tej szafie, no są w tej części zamkniętej. Także trochę miszmasz zrobiłem, ale okej. Może być. Przechodząc do meritum. Choinka jeszcze stoi. Ale natomiast tutaj trzy tui do telefonów. A po co, na co, dlaczego? Otóż Tutaj jest główny telefon do bankowości, można by powiedzieć. To etui natomiast jest tym telefonem, co obecnie nagrywam, czyli Motorolka, a to etui, no właśnie, to etui jest takie dziwne, można by stwierdzić. Zaraz przejdziemy do tego. Oczywiście shifter do kierownicy G920, nereczka na krześle, laptopik, oczywiście. Nowość na streamach, mogliście to zauważyć, jest to lampeczka LED, do której mam pilocik, do którego przejdziemy zaraz. Mam też drukareczkę, jak widać, która jest zapakowana. Dlaczego? Po co, na co, dlaczego? Po prostu jest do sprzedania, także jak ktoś chce kupić, to zapraszam chętnie. Mam ją na sprzedaż. Tutaj natomiast mamy do takich koktajlowych rzeczy, można by stwierdzić. Kalendarz trochę stary, zapach, a tu ja, dzień dobry, nagrywający oczywiście, żeby nie było. Tutaj natomiast mamy sprzęt trochę różnej maści, ponieważ mamy B660 MKD4 plus kości Lexara. No i oczywiście procek, jaki zasiadł, to skromne 12400F. Do czego ten sprzęt był potrzebny? W celach takich, można by powiedzieć, takich w celach prywatnych. Był upgrade'owany. Natomiast uchwycik do różnej maści, czy to właśnie tych uchwytów, które tu się znajdują, czy też do mikrofonu. Wracając do mikrofonu, przejdziemy za chwilę. Padzik starszej generacji od Xbox One'a, myszka. Tutaj mamy schowki, można by powiedzieć, ten duży jest, jakbyśmy jeszcze brali Nintendo Switch i stację dokującą, natomiast to u góry, czyli taka, można by powiedzieć, torba bez tego doku, czyli sama konsola plus Joy-Cony, taka w stylu Animal Crossing się znajduje u góry. Natomiast poniżej tej lampy, jak widać, jest też kierownica sama z narzutkami, jak to woli, albo ktoś to inaczej jeszcze nazywa, nieważne. Herbata, czyli pićko, nawodnienie jest, ale wprawne oko mogłoby zauważyć, że pomiędzy tymi rzeczami jest monitor.
Ale po co, dlaczego? Otóż ten monitor jest poprowadzony, jak widać, pod tą czarną skrzynkę, zwaną też serwerem, takim swoim prywatnym do Eurotracka bądź Americano. Także polecam serdecznie. Mamy też konsolę Xbox One takiej starszej generacji, zupgrade'owany dysk na 2 terabajty, także jest w porządku. Dalej, właśnie wracając do tego, mamy też DJI Mic Mini, który był na półce. Tutaj oczywiście znajduje się pudełeczko od niego. Klawiatura oczywiście do komputera serwerowego, myszka w stylu <laughs> różowym, można by powiedzieć. No i tutaj segment, tak jak widać, Nintendo Switch w doku. Tutaj stacyjka, jeżeli chodzi o wersję kolekcjonerską Farminga 25. Głośniczek JBL. Tutaj oczywiście Joy-Cony, które mówiłem. Tutaj dysk zapasowy, jeżeli chodzi o u góry, jak jest migające światełko z edycji kolekcjonerskiej Farminga 22 przy okazji, czyli kogut słynny. Tutaj Lego Speed Champions pudełka, znaczy <laughs> opakowania po dołzach różnej maści. U góry kamerka, która nie jest podłączona wcale. Drukarka Brother. W nawiązaniu właśnie do tej, co sprzedaję, tak tą sprzedaję, natomiast ta w zupełności mi wystarczy. Nie potrzebuje jakby koloru, sam czarny tusz w zupełności wystarczy oczywiście. Mam też tutaj, jak widać, poprowadzony kabelek wyłączający bądź włączający komputer, który znajduje się poniżej, czyli serwerowy. Tutaj oczywiście kafe popkulturowy kubeczek razy dwa, bo jakby czy inaczej nie było, po prostu. Sekcja ta uważam za zamkniętą, bo już umówiłem ją. Natomiast sekcja teraz streamingowa, jak widać, tu obecnie znajdują się komputery sztuk 2, 2, 2, jak to woli.
Zacznijmy może od tej skrzynki. Ta skrzynka, czyli biały komputer napędzający, można by powiedzieć, wszystkie gry różnej maści, które ogrywam na streamach. On się znajduje tutaj pomiędzy biurkiem a tą sekcją serwerową, jakoś tam, można by tak nazwać. Mikrofon znajduje się tutaj czarny. Tu jest akurat fajnie tak powieszony. Pad czerwono-biały od Xboxa już tej nowszej generacji, bo ma USB-C. Tak. <laughs> Później Stream Deck wersji tej też najnowszej, czyli wersji białej. Głośniki SteelSeries, kubeczek centrum testów, jeżeli dobrze pamiętam. Mogę tutaj przybliżyć. Centrum testów. Na spokojnie. Odbiornik, jeżeli chodzi do myszki, której posiadam, też od SteelSeries. Podkładka też SteelSeries, żeby nie było. No pod biurkiem no to kabliska są różnej maści, jak widać. Także pokazuję w ramach ciekawostki, żeby nie było. Tutaj znajduje się główne centrum streamingu, czyli z tego monitora streamuję, jak widać, American, Euro Truck, House Flipper może być, Breakfast, Farming. Czasami może się zdarzyć Lockdown Protocols bądź Ready or Not. W chwili obecnej ogrywam sobie na off-streamie, żeby was nie skłamać, Marvel Spider-Man Miles Morales. Oczywiście później Death Stranding, także miejmy nadzieję, że ukończę to na 100%, żeby nie było. Pod monitorem, jak widać, bo tu mamy monitor plus kamerka Razera. Mamy też oczywiście pod monitorem Tobii Eye Tracker 5. Klawiaturka, którą mówiłem, czyli Project One od Dark Project, żeby nie było. I tak to się prezentuje tutaj z tej strony. Natomiast z tej strony znajduje się tak iPhone 12, już wam mówię, że to jest 12. Stream Deck starszej generacji, jak widać. Tutaj biały mikrofon Endorfy. Dlaczego? Ponieważ to jest dokładnie ten sam mikrofon, tylko że w wersji białej, jak ten w wersji czarnej. To jest to samo po prostu. Także mikrofon się nie różni, tylko się różni kolorystyką, jakby to nie było.
Właśnie, pilocik od LEDu, który jest za mną. Tutaj można by powiedzieć. Tutaj osobna klawiaturka do tej klawiaturki, bo jak widać, ta klawiaturka nie ma, że tak powiem, sekcji numerycznej. Także taka mini, mini klawiaturka, ale przydatna przynajmniej. Słuchawki Nova 7X bodajże od SteelSeries. Tam oczywiście swojskie rzeczy. Elgato oczywiście HD chyba 60 bodajże, czyli rejestrator obrazu, który rejestruje aktualnie ten obraz do OBS-a. Ten Razerowski też jest przechwytywarka ekranu. Ta już jest bardziej, że tak powiem, potrzebna, jeżeli gram właśnie w Nintendo, bądź podłączam komputer, żeby go zdiagnozować, albo co najwyżej konsolę po prostu. Na drugim monitorze zawsze znajduje się podgląd streama. Obecnie leci zapis z wtorku, na którym jechałem właśnie te skromne, ukochane, jak widać, 130, a nawet 150 km na godzinę w ETS na serwerze promocowym. Także na spokojnie. A tutaj mamy sekcję, jak widać, oczywiście naszego streamingu, czyli sekcję OBS, która to ma tu swoje bariery, ustawienia i tak dalej, i tak dalej, czyli Discordy, mikrofon, ekran właśnie z tego, co aktualnie gram, jak i oczywiście też alerty, czy różnej maści. Przechodząc dalej, to jest ta klawiatura, o której mówiłem wcześniej, czyli ta klawiatura znajdowała się tu. Natomiast w momencie, kiedy ta się pojawiła, klawiaturka, no to ją przesunąłem tutaj pomiędzy właśnie takim stanowiskiem do streamowania z OBS-a na, jak widać, nawet jest streamowany drugi obraz, czyli tam, gdzie się wyświetlał ETS American i tak dalej. Jak wprawne oko mogło zauważyć, też jest tutaj druga kamerka. Po co ona, dlaczego jest potrzebna, natomiast powiem wam dlaczego.
Otóż w każdym momencie, kiedy wbiję na live'a, można zauważyć, że na przykład albo jestem, czyli tak jak ruszam teraz ręką, bądź gdzieś na chwilę wyszłem, czy to toaleta, czy to coś innego porobić, ale w momencie, kiedy startuję stream, widzicie to, co się dzieje obecnie tutaj. Czy to zabieram na przykład słuchawki, czy coś innego robię. Ważne, żeby widz to widział, żeby wiedział, że albo streamem poszedł, albo coś innego. To jest akurat kamerka, która jest widoczna tylko na scenie start. Nigdzie indziej ona się nie występuje, chyba że na koniec streama, gdzie faktycznie kończę streama, wtedy też ją widzicie jak najbardziej. A kamerka znajduje się obecnie tam, gdzie podgląd, czyli oczywiście też kamerka Logi. Oczywiście, żeby nie było. Fajny pan na iPhone'ie, a kto to jest? Któż to jest, kurde, no? Ja wam odpowiem na to, żeby nie było. Otóż w momencie, kiedy wbyliście na odcinek, mogliście zauważyć planszę informującą, że cześć, jestem grywalny, a po drugiej stronie jest ktoś inny. Także, żeby nie było, tak się prezentuje obecne stanowisko, jeżeli chodzi o tutaj ten przód, ten tył, żeby nie było, tą lodówkę słynną. Oczywiście fotel niezmiennie się nie zmienił, żeby nie było. No i też tutaj ten przedział troszeczkę sobie się zmienił, ponieważ jak dobrze ktoś pamięta, od lodówki z tej strony do samych drzwi stały panele. Ale tych paneli już nie ma, więc jest szafka. Jedna strona zamykana, druga otwarta, a trzecia w całości otwarta. Także co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko tyle, że niech moc będzie z wami.
Yeah.